Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku i w ogóle przepraszam, że ten odcinek jest później, miał być o 6 rano, ale niestety, oczywiście jak to ja, wczoraj zaspałem wieczorem, no i nie zdążyłem nagrać tego filmu, więc nagrywam go dzisiaj rano. No i słuchajcie, sprawa jest taka, jak widzicie, mam tu przed sobą paczuszkę od firmy AMEET, są tutaj rzeczy, które są dla mnie, które będą mi kiedyś tam potrzebne. Pewnie niektórzy z was się domyślają teraz już, o co chodzi. Jak ktoś się domyśla, to oczywiście możecie napisać w komentarzu. No i słuchajcie, dostałem informację od firmy AMEET. Oczywiście zaraz Wam to pokażę, co jest w środku. Dostałem informację, że jest mega konkurs prowadzony razem ze Smykiem. Jak wygląda konkurs, o co chodzi, już Wam mówię. W dniach od 30, czyli od dzisiaj do 14 października. Jeżeli kupicie jakąkolwiek książeczkę LEGO na stronie smyk.com, możecie wziąć udział w konkursie. Co trzeba zrobić? Jeżeli już kupicie sobie taką książeczkę związaną z LEGO, musicie sobie zrobić z tą książeczką zdjęcie i w kilku słowach dokończyć zdanie, które zaczyna się najbardziej w książkach LEGO lubię. No i piszecie, dlaczego lubicie i tak dalej, i tak dalej. Zdjęcie i właśnie to zdanie wysyłacie na stronę konkurs@ameet.pl do 31 października. Pamiętajcie, żeby też zachować dowód zakupu, czyli paragonik, nie wyrzucajcie, zachowajcie. Także <laughs> wszystkie linki wstawię Wam w opisie pod tym filmikiem, czyli będziecie mieć link do tego konkursu, będziecie mieć link do smyk.com, zresztą sami sobie też możecie wpisać. Szczegóły na temat konkursu oraz regulamin znajdziecie na stronie www.ameet.pl konkursy, zresztą ten link też będzie w opisie i będziecie mogli sobie zobaczyć, już przeczytać co i jak. No i słuchajcie, tak w ogóle z tego co widziałem, do wygrania, oczywiście nie powiedziałem co jest do wygrania, do wygrania są zestawy właśnie klocków LEGO i z tego co widziałem jest aż 6. 6 jest m.in. LEGO Star Wars, LEGO Friends, LEGO Ninjago, LEGO Disney, LEGO City, Stacja Kosmiczna na Księżycu <laughs> i jest też LEGO Harry Potter. Także no fajna sprawa, kupujecie książeczkę, dokończyć musicie zdanie, najbardziej w książkach LEGO lubię, zachowujecie paragonik, wysyłacie, no i macie szansę wygrać zestawy. Dobra, ja tutaj sobie już tą paczkę otworzyłem, bo wcześniej nagrywałem ten film, ale oczywiście Żanka zadzwoniła i musiałem przerwać, więc nagrywam go jeszcze raz. Dobra, słuchajcie, mam tutaj zestawy, w sensie książeczki, które będą mi tam kiedyś potrzebne. Oczywiście bardzo dziękuję firmie AMEET za przesyłeczkę. Mam tutaj pierwszy Pierwszą książkę Harry Potter, gdzie jest profesor Snape. Oczywiście książka jest z figurką, gruba okładka, duża książeczka, fajna akcja. Tu oczywiście mamy polecane inne tytuły. Także wiecie, no na przykład kupujecie sobie taką książeczkę, robicie sobie focie, piszecie, musicie dokończyć to zdanie, które tam było, wysyłacie i macie szansę no coś tam wygrać. Także moim zdaniem fajna sprawa. Oczywiście ja bardzo lubię Harry'ego Pottera. No ale do czego mi to będzie kiedyś potrzebne? No to na pewno się kiedyś dowiecie i pewnie się domyślacie, ci co mnie oglądają. Fajna sprawa, opis tutaj postaci, dużo kolorowych stron i to mi się najbardziej podoba. Zresztą no ja jestem fanem. Aha, tu mamy odpowiedzi, czyli mamy tutaj różnego rodzaju zabawy. A, no tak, już wiem, o co chodzi, ale nie chcę Wam psuć tutaj zabawy, jeżeli będziecie chcieli sobie zakupić taką książeczkę. Mam tu jeszcze oczywiście kolejny tytuł, oczywiście związany z Harrym Potterem. Mamy tutaj <clears throat> Czarodzieje z Hogwartu, Przewodnik. No, taką książeczkę na przykład możecie kupić. No obojętnie, obojętnie jaką, musi być ona oczywiście związana z Lego. Fajna taka śliska okładka. Możecie napisać w komentarzu, czy lubicie Harry'ego Pottera. Z tego co wiem, to dużo ludzi lubi Harry'ego Pottera, ale może ktoś z Was nie lubi, ale ja lubię. <clears throat> Nawet jak leci w telewizji, to zawsze sobie go oglądam, pomimo tego, że oglądałem go 150 tysięcy razy. Super Heroes, tu mam oczywiście zagadki Lexa, zadania, komiksy i minifigurka. Jest oczywiście tutaj figurka, w tej książeczce nie było, a tutaj jest plus 7, więc będę musiał trochę poczekać dla tych, co wiedzą, o co chodzi, ale w sumie nie musi być plus 7, może być mniej, no nieważne. Oczywiście standardowo w tych książeczkach macie tutaj różnego rodzaju zabawy. Możecie sobie dokończyć tutaj rysunek. Te tytuły już chyba jakiś czas są na rynku, ale mi one były właśnie potrzebne. Także no nie będę Wam tutaj wszystkiego pokazywał, żeby nie psuć zabawy. Z tyłu oczywiście są odpowiedzi. Są odpowiedzi. Także będę, no zresztą na razie nic nie mówię. Zobaczymy, czy ktoś z Was w ogóle zgadnie. Mam kolejną tutaj gazetkę, książeczkę. Oczywiście tutaj Harry Potter, Czas na magię. Jest tutaj mini figurka. Mamy tutaj w ogóle szczura. Mamy tutaj figurkę Rona i ten jego szczur. No właśnie, jest tutaj nawet na tym. Mamy zadania i minifigurka, także standardowo, tak jak z tamtą książeczką. Tutaj macie też inne tytuły.
Odpowiedzi z tyłu, no i bawimy się. Bawimy się. Zresztą no, miałem też inne tytuły. O, tutaj co tu jest? Narysuj, aha. Harmonii miny pasujące do opisanych sytuacji, czyli na przykład po kłótni z Draco, no to tu raczej nie będzie uśmiechnie. Chyba że wiecie, no może się uśmiechnąć, bo nie wiem, dokopała mu na przykład, co nie? No i standardowo możemy się tutaj fajnie bawić z dziećmi na przykład, z dzieckiem, nie? Wiecie, o co chodzi. A jest, <laughs> i tak już wam podpowiedziałem, więc pewnie się domyślacie. Jest tutaj figurka tego. Jest tu figurka Harry'ego Pottera, jest też sowa. Zobaczcie, jaką ma miotłę. Witajcie w Hogwarcie. Zadania i minifigurka. Tutaj standardowo o, są właśnie te, które tutaj Wam wcześniej pokazywałem. I książeczka, <coughs> przepraszam. Standardowo z tyłu odpowiedzi i masa, masa fajnych tutaj no, zabaw. A tak w ogóle, dobra, zresztą i tak chyba mogę Wam powiedzieć. Ktoś się zapytał, czy będę nagrywał filmy z moim synkiem, jak się urodzi. Oczywiście będzie pewna seria, ale zanim on w ogóle coś powie, no to wiecie, trochę czasu minie, no bo wiadomo, ale no będę nagrywał, jeżeli będzie miał ochotę, bo nie będę go do niczego zmuszał. Więc no na pewno coś tam będziemy nagrywać, robić sobie właśnie różnego rodzaju takie zabawy jak tutaj, no i nie tylko tutaj, ale też gdzie indziej, więc myślę, że będzie fajnie, coś nowego. Oczywiście karty, gry i tak dalej, wszystko zostaje na kanale, nic tam się nie zniknie. Dobra, słuchajcie, i ostatni tytuł Harry Potter, tu mamy naklejkowe scenki. Naklejkowe scenki to, no to jest fajna sprawa, mamy tutaj ponad 250 naklejek wielokrotnego użytku, przepraszam. Czyli możecie wklejać, odklejać, no wiecie, o co chodzi, co nie? Oj. Aha, nie dostałem. Miał być jeszcze jeden tytuł, ale może nie było, albo nie dostałem. Nie wiem czemu. A muszę do pani zadzwonić. Może pani zapomniała o mnie. Tu mamy jakąś scenkę. Z tyłu również. O, i zima. No i słuchajcie, idzie zima. Mój synek będzie taki zimowy. Wiecie, o co chodzi. W styczniu to jeszcze będzie zima. Miał być jeszcze jeden tytuł z LEGO Ninjago, ale nie ma. Nie wiem, muszę się zapytać. No to oczywiście tu wiadomo, tak to było w filmie, w pierwszej części.
No i tutaj no fajna sprawa, no powiem Wam, że mi się to podoba, Żance by się to podobało, bo ona też bardzo lubi Harry'ego Pottera. No i tu mamy oczywiście te naklejki. Czemu tu tak ciemno? Mamy tutaj te naklejki, które wklejamy sobie w dane. Tu mamy oczywiście jedynkę, czyli wklejamy ją na stronę pierwszą. Na stronie drugiej tu mamy ten dworzec i wklejamy sobie tutaj, gdzie jest numer 2 i 3, czyli tutaj. No fajna zabawa. Tu mamy kolejne naklejki. Wklejacie, odklejacie, robicie sobie co chcecie. Możecie sobie stworzyć sami jakąś historyjkę. Także no fajna akcja. I tu kolejny. Kurczę, powiem Wam, że już się nie mogę doczekać zimy. Strasznie lubię święta. <laughs> No i dobra, i lecimy dalej. Oczywiście tu możecie sobie dalej wklejać, bawić się i robić co tam sobie chcecie. Podoba mi się, że to jest tak fajnie kolorowo. Ja lubię takie rzeczy i mnie to strasznie przyciąga, powiem Wam. Takie właśnie kolorowe coś. Wiecie, o co chodzi. Dobra, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Pamiętajcie o konkursie, bo no fajna sprawa. Kupujecie książeczkę i macie szansę wygrać jakiś zestaw LEGO, który no na pewno Wam się przyda. Oczywiście stronka do konkursu będzie pod filmem i szczegóły na temat konkursu również link będzie w opisie. I pamiętajcie, książeczkę musicie zakupić sobie na stronie smyk.com. Pozdrawiam, do zobaczenia. Jeszcze raz bardzo dziękuję za przesyłeczkę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!